Znajdujemy się teraz w punkcie, gdzie myślę, że stworzyliśmy narzędzie, które rozrywa na strzępy społeczne struktury.
It literally is a point now where I think we have created tools that are ripping apart the social fabric of how society works. That is truly where we are.
Tak wygląda obecna sytuacja.
The short-term dopamine-driven feedback loops that we have created are destroying how society works.
Krótkotrwałe i bazujące na zastrzykach dopaminy chęci zdobycia społecznego odzewu niszczą sposób, w jaki funkcjonuje społeczeństwo. To nie jest tylko problem Ameryki, ale to jest problem na globalną skalę.
And it's not an American problem. This is a global problem.
Według mnie obecnie jesteśmy w bardzo złej sytuacji.
We are in a really bad state of affairs right now, in my opinion. It is eroding the core foundations of how people behave by and between each other.
Niszczy to podstawowe zasady i sposób, w jaki ludzie zachowują się względem siebie.
And I don't have a good solution.
I nie mam na to dobrego rozwiązania.
My solution is I just don't use these tools anymore.
Moje rozwiązanie jest takie, że po prostu od lat nie używam tych narzędzi.
I haven't for years. My Facebook feed, I probably haven't, I posted maybe 2 times in 7 years.
Na Facebooku opublikowałem coś 2 razy w ciągu 7 lat.
3 times, 5 times, maybe just, it's less than 10.
Może 3 albo 5. Na pewno mniej niż 10. To dziwne, ale chyba od samego początku nie chciałem dać się zaprogramować.
It's weird. I guess I kind of just innately didn't want to get programmed. But everybody else has their soul searching more about what you're willing to do, because your behaviors, you don't realize it, but you are being programmed.
Ale każdy z nas musi sam do tego dojść. Co zamierzasz z tym zrobić? Nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale wasze zachowanie jest programowane. Czyli to już drugi przedstawiciel Facebooka z wyższej półki, który mówi, że Facebook ma za zadanie programować ludzi.
So this is now two high-ranking Facebook officials, including the guy who co-created it, saying this is meant to program people.
Musisz zdecydować, na ile z tego zrezygnujesz i zyskasz intelektualną niezależność.
Now you've got to decide how much you're willing to give up, how much of your intellectual, and don't think, oh yeah, not me, I'm a genius, I'm at Stanford.
I nie myśl sobie, że ty jesteś jakimś tam geniuszem i to na pewno nie dotyczy ciebie.
You're probably the most likely to fall
Ty pewnie utknąłeś w tym najgłębiej.
because you were Xboxing your whole life.
Całe twoje życie jest na tym portalu.
I can control my decisions, which is I don't use this shit.
Mogę kontrolować moje decyzje, czyli wcale nie używam tego badziewia.
I can control my kids' decisions, which is they're not allowed to use this shit.
Mogę kontrolować moje dzieci i one nie mogą używać tego badziewia. Prosto z mostu moje dzieci nie mogą tego używać.
Straight up, my kids are not allowed to use it. And this is a good point that everyone needs to understand.
A tą kwestię każdy powinien zrozumieć.
Wiecie, co najbardziej kochałem w uczeniu dzieci? Wierzą we wszystko, co się im powie. Więc trzeba być ostrożnym. Należy mówić tylko to, o czym się wie, że jest prawdą. To wielka odpowiedzialność.
To ogromne show, tyle oczu. Chyba powinnam uważać, co mówię, nie? Nie? Nie mam uważać, co mówię? W końcu jestem The Real Jessie Adams. Jesteście gotowi?
Yeah.
Tak. Wszystkie oczy na mnie. Chcę, by mnie widzieli. Powiedziałam, wszystkie oczy na mnie, chcę, by mnie widzieli.
All eyes on me.
Wszystkie oczy na mnie, chcę, by mnie widzieli. Wyjmijcie telefony, jak za każdym razem. To wasza ulubiona część, prawda? Kiedy chcecie mnie zobaczyć? Chcecie mnie zobaczyć? Skupiliście się na mnie? Macie na mnie dobre światło?
I made a Kurt Pepe to celebrate his survival.
Ciągle mnie pytał, jak udało ci się zdobyć tylu followersów? Powinniśmy się wymienić radami. A potem błagał mnie, proszę, otaguj mnie. I to było tak smutne i żałosne. I robił zupełnie jak ja.
So sad and pathetic, and it was just like me.
Proszę, oznacz mnie. I myślałam sobie, Boże, to czysta ja. On to ja. Robiłam kiedyś takie rzeczy. A potem zastanowiłam się nad sobą.
Przez ostatnie 2 lata mówiłam wszystkie oczy na mnie. Teraz w końcu mam to, czego chciałam i kurwa przeraża mnie to. Mówię poważnie. Nieważne, czy masz 20 milionów, czy 20 followersów. Wszyscy jesteśmy obserwowani, oceniani, nienawidzeni, a wy to kochacie, potrzebujecie tego. Jesteście od tego uzależnieni. Jesteście uzależnieni od innych ludzi. Nie jesteście sobą, udajecie innych dla innych. Skąd mamy wiedzieć, kim jesteśmy, skoro ciągle tylko gramy? Pewnie myślicie sobie teraz, Jessie, co ty taka poważna, co z żartami? Nasze życie to żart. Ty, ja, tamten kierowca Spree, wszyscy się wyniszczamy. I właśnie dlatego, kiedy się jutro obudzę, daję sobie spokój. Koniec z social mediami. Małe diabełki na moim ramieniu próbują mi przeszkodzić. Mamy tu jakieś aniołki? Są tu jakieś aniołki? Jesteście gotowi na moje wylogowanie?
#KurtMegafail.
Chcecie, żebym to rozwaliła? Jesteście na to gotowi? Wszystkie oczy na mnie. Tak.
Robisz mi zdjęcie na Instagrama?
Oh, sure.
Jasne.
Yeah. You know what?
Chociaż nie.
Sorry. No. No.
Przepraszam?
Sorry, I just don't get social media.
Nie pojmuję mediów społecznościowych.
I mean, why can't people just live life instead of constantly trying to caption it and like it and
Dlaczego nie można żyć zamiast stale cykać fotki, lajkować i... Mogę zmienić miejsce?
Winston. Spójrz. To jeden z naszych? O nie.